Witajcie z powrotem w Zagrajmy w Super Castlevania 4, jest ze mną Seversi.
Hej, witajcie.
No i z tej strony Matwes. I po dość długiej przerwie w końcu udało mi się opracować taktykę na śmierć. Czy ona okaże się skuteczna? Zobaczymy.
Idziemy.
Oczywiście do tego bossa niezbędne jest wręcz pełne życie, nie trzeba nawet mieć żadnej broni. No co, jedziemy.
No tak, i teraz zobaczymy genialną, genialną w swojej prostocie strategię opracowaną przez Matwesa. Oto ona.
Tak, stanąć po prawej stronie ekranu i odbijać te wszystkie pociski, którymi ona w nas ciska.
Wstawić autobus przed polem karnym. A nie, to nie ta gra. Dobrze. Dobrze. Było. Nie, ale bardzo szybko zszedł.
To trzeba się wykazać trochę wyczuciem czasu.
Jest, jest. Gin, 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 gin. Ostatni, jeszcze jeden.
To za te problemy z nagrywaniem. Masz za swoje w końcu. <laughs>
Schodki.
Schodki czeka. A za tymi schodkami pokażemy malutki sekrecik, który bardzo nam się przyda.
I teraz ostateczne starcie.
Okej, pozwólcie, że
Już jesteśmy bardzo blisko.
tutaj wbrew...
Rzuć się w otchłań.
Proszę bardzo, ale nie w tę otchłań. Moment, to... O, tak. Musimy oczywiście wyczuć schodki, gdyż nagroda jest wielka.
Pał.
Bam.
Pał.
<laughs>
Pał. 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 Destruction reigns from heavens.
Co to ma być? Load game position 109.
Destruction reigns from the heavens.
Nie, klawiaturze.
<laughs>
Nie, no nie chcę przejść normalnie, muszę ręcznie klikać. Jakaś paranoja. No nie mów jeszcze, że zaczął się emulator sypać.
Wiesz co, w tym momencie musisz chyba po prostu wejść po schodkach, a później dopiero skoczyć.
Aha. <laughs> Tylko trzeba wiedzieć jeszcze, gdzie te schody się kończą.
<laughs>
Aha.
Próbujemy pokonać sekret.
Zanim sekret pokona nas.
<laughs> Skacz!
Okej.
<laughs> Jest!
To się dopiero nazywa save state z piekła rodem.
O, już teraz mogłeś normalnie zapisać.
Zapisać, ale odczytać nie mogę.
Mhm.
Zaraz walka z Drakulą.
No, walka z Drakulą. Walka.
Normalnie sposób jest taki, żeby trzymać się na dystans.
No ba.
Na zasadzie powoli, bo się zepsuje.
No. Dracula!
Nie w tę stronę. O, gorzej jak cztery naraz odpali.
No ba.
O!
Ale dalej nie jest źle. Trzeba po prostu atakować. No krzyżem go, krzyżem.
Czum. Ale będzie taki moment, że zacznie nam przesyłać wsparcie.
Do Warszawy krzyża pilnować. Ale to wsparcie to trochę takie... Wow.
To jest to wsparcie właśnie.
A, to wsparcie. Załatw to! Nie wierzę, Dracula przesyła nam wsparcie.
No i te dwie głów, co dwie głowy to nie jedno, tych głów rzeczywiście nie lubię.
A szczególnie, no właśnie, jak się tak w narożnik rzuci... Kurde, zniszcz te głowy. Ale nie tak. Niech to. Au, mhm, yeah.
Okej, wracałem po krótkiej przerwie spowodowaną problemami technicznymi z nagrywaniem znowu, lecz tym razem przeszkodził nam sam pan hrabia Dracula.
I... Tak.
Pozwoliłem sobie zacząć walkę od środka, <laughs> że tak powiem, gdyż kto by się spodziewał, że na F9 ktoś z Camtasia Studio wymyślił sobie pauzowanie nagrywania.
A.
No to co, jedziemy dalej.
Let's go.
Ale znowu wsparcie wysyła.
Wsparcie.
Wow.
Dzięki, stary.
Okej.
Dobrze.
Okay. Trzy hit combo. Ups.
Super smoking style. Teraz przestajmy się koncentrować powoli na Drakuli i wybaczcie pikanie w tle.
Achtung, Achtung.
<laughs>
Achtung miny.
Achtung, Minen.
<laughs>
Dobrze.
3 hit combo.
Jest. Uważaj!
Bo wyślę wsparcie.
Tak jest.
Uważaj, bo wyślę wsparcie.
<laughs> No i...
No dobra.
Matko, gin potworze, nie należysz do tego świata.
Ściśnij się, ściśnij się. Tak właśnie patrzę, że najlepiej jest doprowadzić do tego, żeby te głowy się jakby no zgrupowały. Wtedy można je jednym hitem ściąć.
No i teraz morfuj.
O! Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz.
Aha. O, o, o.
Czym jest człowiek? Żałosną małą kupą sekretów. Ale dość gadania.
Ja pozwól, że przyjmę defensywną taktykę na tę część walki.
A masz!
Tak więc nie prowokuj mnie nawet do używania tych krzyży.
Tak jest. Epic music begins.
Oj, tam raz mogę oberwać jeszcze. <laughs>
Epickie wykończenie walki Vampire Killerem. O tak.
Co tam krzyży? Lepiej Vampire Killerem, czyli tytułowym biczem. O.
No i to będzie walka. Cios za cios. Bicz za bicz. I... Nie trafił. Jest!
I po sprawie.
Finish him! Fatality!
Znając życie, jakiś chłop tam, wiesz, dał kamienia, trafił w to oko i co? I wykurzyło Drakulę.
Ale urwał.
<laughs> Jaki fajny nietoperzek. Nietoperek.
Ja sem netoperek.
I
Ja sem kulka.
oczywiście gra chce uzupełnić nam zdrowie, lecz nie wiem po co.
I mam
Dracula został pokonany. Pokój w Transylwanii został przywrócony.
na wieki wieków.
Amen.
<laughs> Akurat na ten moment rozwalił się zamek.
Czyli pokój na kolejne 100 lat został przywrócony.
Tak. No i teraz mamy sobie takie, że tak powiem, flashbacki do tego, co robiliśmy lub tego, co przefejliliśmy.
Simon Ninja?
Ma ninja. Pierwszy boss.
Pierwszy boss.
Co z tego, że nie trafił?
Wiesz, może to są jakieś glitche, może on tam, nie wiem, szuka jakiegoś ukrytego hitpointa.
<laughs> Kurczak, epickość! I znowu trafia w powietrze. O!
Tak, mój ulubiony boss.
<laughs> Czy jak można przegrać wygraną walkę?
Oczywiście.
I teraz epickie chodzenie po różnych stopniach i... Nie, ale i tak najlepsze były kredyty do części pierwszej, gdzie po prostu były losowe jakieś imiona i nazwiska wymieszane.
Mhm, widziałem.
O! Znowu epickość!
Prosto w oko.
Epickość! O, wejście do zamku, tak?
Tak, tylko że trzeba pamiętać, że wejście jest na żetony, dlatego Simon się zawsze pieniądze.
Wejście jest na żetony, tak. A to tutaj... A.
Też ulubiony boss, nie?
O. Epickość. O, Achtung Minen.
Zaraz ci komputer wybuchnie.
<laughs>
I tak by nie trafił, bo przeciwnik by zdążył przelecieć. O.
O.
Boss, na którego działa taktyka wyślij 1000 krzyży i poprawię biczem.
No.
Tak na wszelki wypadek.
A. I pff, oczywiście, no inaczej nie mogło być, musiał to zrobić, no po prostu epickość przez niego przemawia, Simon, yeah. W ogóle, o, złoty nietoperz, zaraz będzie epickie walnięcia, yeah. A nie mówiłem?
To jest ten opiekun wrzutników do zamku.
O, i tutaj
The Medusa Heads.
trybiki, tryby i trybiki, haki i haczyki, bicze i biczyki. O! Odciął mu rękę.
Nie, został jeden pikselek.
Oj, teraz będzie niszczący się most. I zaraz będzie epickie uderzenie. Będzie czy nie będzie?
Ale tylko dlaczego w powietrze?
Dlaczego nie mógł spaść w tą przepaść?
Innymi słowy, Simon ma zwidy.
O! Slogra i Gaibon teraz.
O.
Też nasz ulubieniec.
Szczególnie ten pierwszy. Slogra i Gaibon to są chyba pierwsi bossowie w Symphony of the Night.
Slog. Tak.
Ogólnie zacząłem grać ostatnio w Aria of Sorrow, tak? To jest ta pierwsza część na GBA.
No, ja grałem w Harmony of Dissonance na GBA.
Czy jakoś tak to wyszło. <laughs> To się nazywało.
O! Śmierć!
Ale nie pokażę naszej tajnej taktyki.
Nie, bo on się musi popisywać i... O, widzisz, jak tego jego bicz się tak członkowuje na końcu?
Presented by Konami.
Presented by Konami. GG.
No i w zasadzie jak wciśniemy start, to gra się zacznie od nowa, nawet może pokażę.
Ale chyba jest zwiększony poziom trudności.
Tak, jest zwiększony poziom trudności, gdyż przeciwnicy są trudniejsi do pokonania wtedy.
To może raczej nie robimy let's playa z hard mode'a, bo...
Tak, z hard moda nie robimy let's playa. Pewnie znając życie, to jedyną bronią poboczną, jaka jest dostępna, to są sztylety.
<laughs>
No cóż, to by było na tyle naszego pierwszego wspólnego let's playa. Żegnają się z wami
Seversi.
i Matwes. Do następnego razu. Trzymajcie się.
Cześć.